Witam, moi drodzy. Dzisiaj wspaniałe rogaliki drożdżowe, a w środku paróweczki. Zobaczcie, jakie produkty przygotowałem. Trochę będzie na bogato, nie ukrywam tego. Co my tu mamy? Oczywiście zaczniemy od ciasta drożdżowego. Będzie potrzebna mąka, mleko, pół szklanki wody, drożdże oczywiście, jajka i chcemy, żeby nasze bułeczki były super maślane, więc odrobina masła, dokładnie 50 deko, cukier i sól, to wszystko do ciasta drożdżowego i nasze przepiękne, cudowne parówki, parówki dobre gatunkowo, parówki z szynki. No i mam tutaj dwie samotne frankfurterki, zobaczymy, jak się sprawdzą, ale to nie wszystko, bo tu widzicie zapewne cudowne rzeczy, które będziemy kłaść do tych parówek, do środka. Będziemy je owijać a to w boczek, a to w szynkę szwarcwaldzką, bardzo dobrą, smaczną, nieco słoną, więc one będą słońsze. A tutaj mamy jeszcze ser i to jest ser tak zwany zmierzwiony. To jest taki wynalazek ciekawy, on nie ma chyba swojego żadnego odpowiednika, jest cieniutko krojony, 3 razy cieniej niż normalny ser żółty krojony w plasterki w sklepach i dzięki temu doskonale będziemy mogli zawinąć nasze cudowne parówki w serek, który będzie rozpływał się w bułce. I tu uwaga, jeżeli parówki będziemy zawijać boczkiem czy też szynką, to damy do środka, do ciasta musztardę, którą tu przygotowałem. Musi być dobra, ostra musztarda, ale jeżeli będziemy z paróweczki zawijać w serek, to damy wtedy dobry, fajny ketchup i to nam fajnie uzupełni smaki. Zaczynamy robić zaczyn. No i nie byłbym sobą, gdybym tutaj starej śpiewki przy cieście drożdżowym nie odwalił, czyli wszystkie produkty do robienia ciasta drożdżowego muszą być ciepłe. Jak będzie coś zimne, to nam się zepsuje to wszystko. Druga sprawa. Przy cieście drożdżowym nie mogą być za ciepłe te produkty, bo nie mogą przekraczać 40 stopni, bo drożdże w 40 stopniach robią... Więc na początek użyję mleczka, które zagrzeję w mikrofalówce, tak jak powiedziałem wcześniej. Włączę też gaz pod garnkiem. Zobaczcie, ten garnek jest pusty na razie. Nic tu nie wlewam, po prostu podgrzewam w nim dno. I to już wystarczy, dosłownie 10 sekund na ogniu. Grube dno garnka się zagrzało. Tutaj wlewam mleko. To wszystko jest letnie. Nie może być za ciepłe, więc jeszcze trochę widzę, że garnek się dosyć mocno rozgrzał, więc jeszcze trochę tutaj pomachamy. Dobrze, mamy to letnie mleczko. Potrzebuję pół kostki drożdży i delikatnie po kawałeczku wkruszam drożdże. Do tego wsypujemy łyżeczkę, nie za dużą łyżeczkę tym razem cukru, taką mniejszą, bo nasze bułeczki nie powinny być za słodkie, dlatego że robimy wytrawne ciasto, żeby mieć w nim no, ostre co bądź co bądź parówki i inne dodatki. Wymieszamy to za chwilę, ale jeszcze muszę do tego dodać jakąś dobrą łyżkę, nawet dwie łyżki mąki, ponieważ drożdże potrzebują nie tylko temperatury i cukru, ale także węglowodanów do wytworzenia dwutlenku węgla, którym napowietrzają, a w zasadzie nadwuwęglowodorowywują nasze bułeczki. I teraz to wszystko trzeba w miarę dobrze wymieszać, odstawić i niech sobie Żyją spokojnie i rozwijają się. Dopóki zaczyn drożdżowy nam nie ruszy, my musimy troszkę czekać, ale w międzyczasie przygotujemy sobie to pół kilo mąki, które oczywiście trzeba co zrobić? Przesiać, dlatego że musi być napowietrzone. Drożdże to cukier, temperatura, węglowodany i tlen. Tutaj teraz zadziałamy tak. Jakoś to pół kilo mąki muszę tutaj zważyć. Zawsze robię to na wagę, ale spróbujemy teraz zabawić się i zobaczyć, ile ta szklanka ma, żebyśmy zapamiętali później mniej więcej przeciętna szklanka, jaką wagę ma mąki. Mam naszykowane sitko. Sitko mam w misce. Miskę mam na wadze, a szklankę mam nad wagą i nad miską, i nad sitkiem. To teraz wezmę mąkę. Wytarowałem sobie wagę. Sypę jedną szklankę mąki, mąka tortowa, bardzo dobra, 450 bielutka, i sypę to na sitko na początek i mam 150 gram. Więc już wiemy, że przynajmniej 3 szklanki wejdą na pół kilo, a nie dwie, tak jak myślałem. Już mam 317 gram, a w zasadzie dopiero. I dosypuję trzecią szklankę, taką czubatą prawie, i wtedy mam 460, 470. I już nie będę tutaj więcej tego dodawał. Gdyby mi brakowało mąki później, to po prostu dokomponuję ją do ciasta. Nie wiemy przecież, jak dużo mamy białka i żółtka w jajku. Nie wiemy, jak ta mąka będzie działała razem z mlekiem i z wodą. Więc pamiętajcie, że nie trzeba tego ciasta drożdżowego robić tak od miarki do miarki, tylko po prostu jak później będzie czegoś brakowało, to dolejemy na przykład, bo będzie za gęste, albo zabierzemy, czyli dosypiemy mąki, bo będzie za rzadkie. I tak właśnie zrobię. I teraz jak już to mam wszystko naszykowane, potrząsając sobie na początku delikatnie, przesiewam mąkę, nie za ostro, bo się chmura wzbija i wszystko będzie zakurzone. No i zobaczcie, jaki piękny kopczyk, na pewno jest w nim dużo powietrza i na razie nie wolno tego za mocno szturchać. Jednak w międzyczasie możemy znowu wykonać pewną operację. Bierzemy sobie masło i wrzucamy na chwilę do mikrofalówki, żeby nam się roztopiło na najmniejszej mocy. Tak jak zauważymy w mikrofalówce, że ono już płynie, szybciutko je wyjmujemy, bo też nie może być gorące, ale ma być płynne. Rozczyn nam podrósł tyle, ile trzeba. Nie będziemy go długo trzymać, ponieważ drożdże by nam się wyeksploatowały i to nie jest za fajne. I tu zrobię jakiś taki otwór, tak to nazwę. Wrzucę do tego nasz rozczyn drożdżowy, który się tu pięknie trzyma i zobaczcie, jaki on jest gęsty, jak się leje. Jest taka pianka wspaniała. Wygarniemy łyżką. No dobrze, czyli mamy to, spróbuję. Kurde, wszystko jest dobre. Całe jajo razem z białkiem. Teraz taką większą odrobinę soli. Na pół kilo mąki tyle soli to wystarczy, będą słonawe. Natomiast trzeba uważać, pamiętacie, szynka szwarcwaldzka, bardzo słona, serek też. No i oczywiście rozpuszczone nasze masło też do środka. Niech sobie wszystko ładnie spłynie. I jeszcze nam została jedna rzecz, czyli pół szklanki mleka. I to pół szklanki mleka solidnie podgrzeję, nie za mocno, ale jednak solidnie, żeby szybko nam ciasto rosło. Oczywiście to było pół szklanki wody.
Zanurzam sobie paluszek w tej pół szklanki wody, to ona jest właśnie taka około 40 stopni. To nie zaszkodzi drożdżom, dlatego że mamy dużo produktów, które są wiele chłodniejsze niż 40 stopni, więc po wymieszaniu temperatury się wyrównają, ale woda podtrzyma nam proces działania drożdży. I teraz śmiało wszystkie składniki już łączymy. W tej chwili muszę odjąć już łyżkę i użyć do tego rąk. Warto gdzieś blisko mieć w tej chwili mąkę. I zaczniemy od tego, że delikatnie posypiemy, żeby ręce nam się od razu nie skleiły na maksa do ciasta. No i trzeba to dosyć intensywnie wyrobić. Już tak coś widzę, że będzie fajne i nie trzeba będzie nic dodawać. Czyli wstrzeliliśmy się idealnie ze składnikami. Ciasto jak zaczyna odchodzić od rąk, a to od razu zaczyna odchodzić od rąk, to jest dobre, ale musimy je jeszcze mocno wyrobić w ten sposób właśnie, wciskając do niego odrobinę powietrza. Nawet tak czasami sobie syknie, ale niestety jeszcze jest troszeczkę zakleiste, więc odrobinę mąki dodam. I tak właśnie musicie badać. Jeżeli jest dosyć mocno kleiste, to mąki troszkę dosypać, ale nie za dużo, żeby nie stało się zbyt twarde. Wyrabiam, wyrabiam. Nie minęły 2 minuty i ciasto mamy zrobione. Dobra, wspaniała kula ciastowa. A ja sobie jeszcze kawałek tej kulki skubnę. Fajne, inne niż na wszystkie placki, bułki i tak dalej. Wcale nie słodkie i dosyć mocno słone. Będzie ok. Teraz jeszcze ciasto po wierzchu obsypę lekko mąką. Chodzi o to, żeby później, jak będę przewracał, wywracał, żeby mi się nie skleiło. I zostawię je na dosłownie 15 minut, nie więcej, bo nie ma co tutaj czekać, to są rogaliki, a nie super ciasto drożdżowe. Więc na 15 minut pod przykryciem tej cudownej ściereczki. Minęło 15 minut, dosłownie 15 minut, zobaczmy. O, jakie piękne, to chyba podwoiło prawie swoją objętość. Właśnie ten sposób, który Wam mówię na wszystkie ciepłe produkty oraz na ciepłą wodę, ciepłe mleko jest fantastyczny i mamy taką pulchną, fajną bułeczkę, ale nie trzeba nam takiego pulchnego ciasta, więc wyrzucimy to na stolnicę, odpowietrzymy, w zasadzie wygonimy z niego dwutlenek węgla. Trzeba posypać trochę stolnicę, żeby nam się ciasto nie wyklejało tutaj. Wyrzucamy ciach, bułę, no frucie, ale cudowna, po prostu przepiękna. Skłożymy ją na pół i śmiało naciskając, nie będziemy tego przerabiać już, bo jak zaczniemy przerabiać, to nam się nie będzie chciało posklejać, więc wypuszczamy w taki oto sposób powietrze z niej, z tej fantastycznej buły. I co teraz zrobię? Sięgnę po wałek. To jest mój cudowny wałek kupiony w państwie Czechy, czyli na tak zwanych Czechach. I piekarnik włączę na 180 stopni, termoobieg i będę piekł te bułeczki przeciętnie około 15 minut, tak do zarumienienia. Zobaczymy, jak to będzie wyglądało. Moi drodzy, biorę nóż. Na początek taki plaster, drugi podobny i jeszcze trzeci i czwarty. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. Tutaj tak sobie te końcóweczki otaczam w mące, żeby nam się nie pokleiło. Zobaczcie, mam pasek ciasta. Rozwałkowuję go po szerokości, a nie po długości, na szeroki placek.
Taki prostokąt. Przewrócimy na drugą stronę. Właśnie taki, jak najszerzej, żeby było. I z tego paska będę formował trójkąty. Te trójkąty, a w zasadzie w te trójkąty, będziemy zawijać parówy, żeby nam się zrobiły przepiękne rogaliki. I właśnie taki już nam wystarczy. Te trójkąty nie mogą być za małe, więc mniej więcej takie. No dobrze, i teraz bierzemy sobie takiego trójkąta, posmarujemy go na początek ketchupem. Wezmę sobie do tego drugą deskę, chodzi o to, żeby mi się nie pobrudziła ta stolnica. Klikniemy tu ketchupu. Pamiętajcie, żeby ketchup był ostry, to bardzo ważne. Możecie zrobić swój własny sos pikantny, na przykład taki sos jak do pizzy. Znajdziecie go na moim kanale, gdzie jest mowa właśnie o pizzy. Dosłownie jest sos pikantny. Biorę ser zmierzwiony, zakręcam w niego paróweczkę i teraz, zaczynając od tej grubszej strony, oczywiście zawijamy bardzo ładnie i delikatnie naszego rogalika i kładziemy go na blachę tym ostatnim koniuszkiem zawiniętym, tak jak teraz. Następny kawałek, tym razem zrobimy w szynce szwarcwaldzkiej. To będzie dopiero pyszniucha. Zawijamy paróweczkę w szynkę. Żona moja się śmieje, że to zabawne jest. Nie wiem czemu w ogóle. I tym razem posmarujemy ciasto musztardą ostrą i to będzie też fantastyczne. Oczywiście na talerzu to jeszcze nie będziemy sobie żałować tych innych przypraw, musztard i tak dalej. I znowu ciach, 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 ciach. I już. I już wszystkie tak do końca trzeba naprzemiennie pozawijać. Kto jaką ma fantazję, niech tak sobie robi. Zobaczcie, zostało mi tyle ciasta. Nic nie może tu się zmarnować, przecież nie będziemy ciasta drożdżowego wrzucać, mimo tego, że zrobiłem raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zapiekanych parówek i frankfurterek w rogalikach w cieście drożdżowym. Teraz Wam pokażę, jak pięknie wyglądają, będziemy je smarować. Natomiast w tej chwili przygotowuję wałki, żeby zrobić taką, powiedzmy to, bułkę zakręcaną. Skleimy najpierw tutaj taki warkocz. Tak, i teraz tak, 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 tak. I tutaj gdzieś posklejamy to trochę, słuchajcie, nikt z tego strzelam nie będzie, posmarujemy to <laughs> elegancko i wyrośnie nam wspaniały taki słony warkocz. Nic nie będziemy marnować, będzie super. I w tej chwili, co zrobię jeszcze? W naszych dwóch szklankach, które mieliśmy po mleku i po wodzie, rozmącimy żółtko. Do jednego wrzucimy białko. Białka nie będziemy używać, ponieważ białko nie daje nam takiego fajnego koloru jak żółtko na bułeczkach. Więc wrzucimy żółtko i odrobinę mleczka. Do tego doleję dosłownie nawet nie łyżeczkę, takie troszeczkę mleczka, żeby to ładnie mi się rozmąciło. Wezmę pędzelek, rozmącę to tak jak powiedziałem. Teraz każdą rogalikową bułeczkę zrobimy na pięknie żółto, a to jeszcze nam się super przypiecze i będą tak cudownie rumiane, że na stole będą wyglądały przepysznie i nie ma takiego człowieka, który nie skusiłby się na tak coś pięknego, no i pysznego oczywiście. No i jeszcze Naszego warkocza można by posypać makiem, dopiero by fantastycznie wyglądał, albo sezamem. No i zobaczcie teraz bliska, tak to wygląda jeszcze przed upieczeniem. Nadeszła ta wiekopomna chwila, wsadzamy to wszystko do piekarnika. Powiem wam, jak po czesku nazywają się hot dogi, albo takie właśnie zakręcane w rogaliku parówki. Parek w rochliku. Tam nie ma hot dogów, są parki w rochliku. 15 minut. Moi drodzy, przeliczyłem się nieco z czasem. Okazuje się, że trzeba piec około 25 minut, ale zobaczcie, jak to pysznie wygląda. Już nie będziemy przyciągać struny. No, paro, uciekaj. Nie będziemy przyciągać struny, ponieważ rozsadzi nam te parówki, ale są przepysznie upieczone i właśnie je wyłączam, wyjmuję blachę i tak to właśnie wygląda. A jak wyszła nasza piękna bułeczka! O, jak one skwierczą, jeszcze się denerwują, oj, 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 oj. Zobaczcie naszą bułeczkę, no cudowna wyszła, nic się nie może zmarnować tu w tym przypadku. Będziemy mieć super pieczywo, jak wystygnie, a teraz za chwilę będziemy podawać parówy. No teraz przekroję tą cudowną paróweczkę i bułeczkę, zobaczymy, co widnieje w środku. Ale ona pięknie napęczniała. Zobaczcie, paruje wszystko fantastycznie, ale mi ślina cieknie. Tutaj trzeba szybko dodać jeszcze jakieś fajne przyprawy, na przykład ketchup albo musztardy więcej. Nie wiem, co tu było. Tu był boczek, to była musztarda, ketchupem polejemy i już będziemy to jeść. Ale ja w tej chwili spróbuję tą przepyszną paróweczkę, jest trochę gorąca, ale zobaczę, jak to się je. Ciasto jest fajne. Uciekła mi parówa jedna, no. Jednak trzeba to zjadać widelcem i nożem. A ciasto jest fantastyczne. Słonawe, tak jak mówiłem. Słuchajcie, szukajcie takich przepisów na YouTubie, szukajcie takich przepisów na Facebooku, tam możecie mnie odwiedzać. I tak ma być. Środa Gotuje. Zapraszam do oglądania tego, co zrobiłem. Cześć!